Witam wszystkich. Do naprawy i przestrojenia dwa radiotelefony z jednej paczki. Górny radiotelefon to jest Prezydent Harry, natomiast dolny radiotelefon nosi nazwę Oceanic. Ten dolny radiotelefon rzadko spotykany na naszym rynku, także warto go zademonstrować i pokazać. Górny radiotelefon już został przeze mnie naprawiony i stuningowany, także w zasadzie nie ma tu co pokazywać. Przy tym radiotelefonie jedynie z takich ważniejszych rzeczy, no, przestroiłem radiotelefon w polski system, bo był jeszcze w piątkach i dodatkowo jeszcze wymieniałem przewód mikrofonowy. Przewód mikrofonowy już jest nowy, zamontowany, ponieważ stary przewód mikrofonowy wysłużony był i już w czasie nadawania, w momencie kiedy ruszało się tym przewodem mikrofonowym, po prostu było słychać takie chrupanie, trzeszczenie, także wymieniony jest przewód mikrofonowy już. Aha, i przypomnę, te przewody, które ja mam w swojej ofercie, są mniej więcej o 1/3 dłuższe od przewodów oryginalnych. Także te przewody oryginalne są krótsze, natomiast mój przewód, no nie wiem, czy to uda się pokazać, ale mój przewód mikrofonowy jest o 1/3 dłuższy, czyli w samochodzie będzie łatwiej po prostu rozmawiać. Te przewody mikrofonowe są sześciożyłowe, czyli 5 żył plus oplot i nadają się również do mikrofonów ze zmianą kanałów. W mojej ofercie również jest przewód taki silikonowy, bardzo mięciutki. No wprawdzie jest on jedynie czterożyłowy, ale powiedzmy, jeśli ktoś potrzebuje, szczególnie właśnie w okresie zimowym, miękki przewód, który nie będzie pękał na mrozie w samochodzie, no to polecam jak najbardziej. Nie są to drogie przewody, także można nawet we własnym zakresie to wymienić. Można teraz Harry'ego już odłożyć. Jest gotowy. Mikrofon też zabieramy i można zająć się teraz radiem Euro CB Oceanic.
Podłączę je może do prądu i zobaczymy, jak ten radiotelefon się sprawuje i jakie tu są w tym radiu usterki. Bo właściciel napisał jedynie, że radiotelefon niesprawny i prosi o naprawę, również o przestrojenie w polski system i o pełny tuning. Do tego radia mamy dwa mikrofony, no to obojętnie który można podłączyć i wypróbować. Nie świeci. Ach, jeszcze zasilacz niewłączony. Jak widać i słychać, radio w ogóle nie szumi. Cisza w radiotelefonie. Kanałów nie zmienia, bo tu mamy ustawione. Zablokowane było na 19 kanale. No, radio ma pomiar SWR-u, czyli wbudowany reflektometr. Ma szybkie przejście na kanał 19, 9 oraz możliwość zmiany kanałów. Wiadomo, 40 kanałów. Tu mamy tuba PA, AM, FM. Do dołu jest tuba AM, FM, czyli dwa rodzaje modulacji. Tu mamy filtr przeciwzakłóceniowy NBANL, można wyłączyć, a tu mamy ton, czyli pewnie zmiana barwy dźwięku. Ale jak na razie blokada szumów, mic gain, czyli czułość mikrofonu, RF gain, o, RF gain na maksa, o właśnie, skręcony był RF gain, wskaźnik nic nie pokazywał. Czyli radio odbiera jakiś sygnał, tak jak widać. Odłączę na chwilę antenę. Tak jest. Czyli odbiornik działa, natomiast brak głosu w głośniku. Jeszcze raz. Pyknięcie takie było słychać, ale cisza. Przy maksymalnej sile głosu słychać, że głośnik szumi cichutko, ale niestety zobaczymy FM.
Nawet w FM-ie nie słychać szumu żadnego. No to znaczy tylko cichuteńki taki szum słychać w głośniku, także coś się dzieje z odbiornikiem, przy czym sam odbiornik odbiera sygnał, ale brak dźwięku na głośnik. Przy czym głośnik cichuteńko, ale szumi, czyli można podejrzewać, wzmacniacz małej częstotliwości działa. Zobaczymy sobie jeszcze nadajnik, wcisnę nadawanie. Nadajnik chyba działa, ale podłączę teraz swoje przyrządy może pomiarowe i zobaczymy, jaką moc ma ten radiotelefon, czy nadajnik działa i jaka jest częstotliwość nadajnika. No to teraz podłączę swoje przyrządy i znów odjadę może kamerą troszeczkę, żeby było widać mierniki. Podłączymy to, może PEP od razu zrobimy pomiar i nie na 19 kanale, tylko na 20 tradycyjnie. Wprawdzie jest wcześnie rano, sobota, cisza w eterze, ale żeby nie przeszkadzać na wszelki wypadek, 20 kanał. Uruchomię nadawanie. 0,3 W mocy wyjściowej, czyli moc bardzo mała. A zobaczę jeszcze w FM-ie, czy będzie większa moc. Proszę zobaczyć. W FM-ie mamy 3,7 W mocy. I tu już miernik częstotliwości też pokazuje nam, że radio jest w piątkach, ale troszeczkę poniżej kanału. Natomiast w FM-ie mamy pełną moc wyjściową 3,8 W. Natomiast w AM-ie, przełączę na AM, jeszcze sprawdzimy z modulacją. Uruchomiony nadajnik 0,3 W. Ola! No, modulacja bardzo słaba chyba jest tu. Także coś tam na chwilkę pokazało. Ola! Ola! Ale bardzo słaba modulacja. Jeszcze zobaczymy mic gain. Mic gain jest do oporu, blokada szumów, czułość odbiornika, delta tune, czyli strojenie A można zobaczyć jeszcze, właśnie, zobaczymy, czy działa płynna regulacja częstotliwości, tylko czy przy nadawaniu i przy odbiorze, ale włączymy sobie FM, żeby była większa moc, żeby miernik nam pokazywał jakąś częstotliwość dokładnie. I teraz sobie stroimy do dołu, to znaczy do góry chyba, ale tu niestety nic się nie zmienia. Tak samo jak i tu, czyli to działa tylko przy odbiorze. Jeśli mamy dostrajanie i jest to sprawne, to działa tylko przy odbiorze. Dobra, nie męczę radia, zabieram się za działanie, bo tu nie ma niestety głosu. Nie ma głosu, głośnik szumi, czyli rozkręcam radio i szukam usterki. Od strony płytki radio wygląda w ten sposób, a od strony elementów mamy takie coś. Także teraz sobie na spokojnie, poza kamerą, zacznę szukać usterki. Na pewno trzeba będzie, jeśli chodzi o tuning, no to po pierwsze rozblokować moc wyjściową radia, bo jest mała. Po drugie przestroić radio w polski system, czyli w zera. No podnieść moc, podnieść modulację ile się da, zestroić odbiornik. No przede wszystkim trzeba zacząć od naprawy. Dobra, czas start, szkoda gadania, szkoda czasu. Zanim jeszcze przystąpię do czynności serwisowych, pokażę, że radiotelefon prawdopodobnie był już przez kogoś naprawiany. Przynajmniej widać tu ślady po lutowaniu i znajdują się one to dokładnie na filtrach odbiornika. Widać po drugiej stronie właśnie takie ślady po lutowaniu. Tu widzimy też jakieś podzespoły dołączone, prawdopodobnie nieoryginalne, no bo fabryka by tak tego pięknie, że tak powiem żartobliwie, no nie przylutowała. No i tu przy gniazdku antenowym, przy wejściu też widać, że było tu już coś lutowane. Ktoś już szukał usterki, trudno powiedzieć, ale ślady pozostały. Tak wygląda płytka w tym radiotelefonie. Wydaje mi się, że radio praktycznie jest już gotowe. Może je uruchomię.
Jak słychać, odbiornik już działa. Radio odbiera jakiś sygnał, bo widać po wskaźniku i również w głośniku słychać już wyraźnie szum. Blokada szumów działa. Czułość odbiornika działa. Filtry przeciwzakłóceniowe działają. Jeszcze nadajnik. Już w AM-ie moc jest i to duża. Modulacja podciągnięta. A może zacznę od początku. Po pierwsze, naprawiłem odbiornik, wymieniłem kilka kondensatorów, odbiór już jest, już słychać w głośniku, nie ma problemu. Radio rozblokowałem nadajnik, ma już w tej chwili nawet większą moc niż fabrycznie. I w AM-ie, i w FM-ie. Radio przestroiłem w polski system, a następnie wykonałem pełny tuning radia, czyli zestroiłem odbiornik, nadajnik, wymieniłem filtr pośredniej częstotliwości i chyba to już. Natomiast tak jak słychać w tej chwili odbiór jest, a może zamiast anteny podłączę miernik mocy i sprawdzimy sobie, jaka jest częstotliwość i moc wyjściowa nadajnika. I znów muszę troszeczkę odjechać z kamerą. O, może w ten sposób. To włączymy, to włączymy. Co my tu mamy? AM, 20 kanał. Moc była ustawiona fabrycznie 0,3 W mocy. W tej chwili mamy 6,9 W. Natomiast z modulacją, i też proszę zobaczyć na częstotliwość, już mamy w polskim systemie. Tu w tej chwili pokazuje 124 Hz, ale to też radio oczywiście jest zimne, więc jak się rozgrzeje, to sobie ta częstotliwość jeszcze troszeczkę zjedzie w dół. No to sprawdzimy, uruchomię Ole może. Ola! 17 watów z modulacją. Także całkiem przyzwoicie wyszedł tuning w tym radiotelefonie. Jeszcze sprawdzimy sobie w FM-ie, jaka jest moc wyjściowa. W FM-ie jest 8,5 W i też całkiem przyzwoicie. Także można bez problemu już radia używać. Podłączę jeszcze może antenę na chwilkę.
I zobaczymy, czy ktoś tu będzie rozmawiał na 19 kanale. No jak słychać cisza, no niestety to jest sobota, więc mało kierowców rozmawia, mało jeździ, ale radio w pełni sprawne. No tu niestety właściciel zdecydował się, no przysłał mi karteczkę, żeby naprawić, przestroić, stuningować, ale przypomnę, że w ofercie mojej firmy są radiotelefony nowe i to naprawdę w bardzo atrakcyjnych cenach, które też pięknie nadają się do tuningu. Także jeśli komuś nie zależy na naprawie radiotelefonu albo no nie ma sentymentu do jakiegoś tam radia, no to zapraszam, można kupić u mnie nowy radiotelefon z gwarancją, naprawdę w bardzo fajnej, w bardzo atrakcyjnej cenie. Nie trzeba koniecznie naprawiać. No, ten radiotelefon akurat ma sporo gałkologii, jest czym kręcić, jest czym się bawić. No tylko tyle, że jest to spore radio, ale myślę, że w samochodzie czy osobowym, jeśli to jest jakaś większa osobówka, powiedzmy, jest miejsce do zamontowania lub samochód ciężarowy, no to jak najbardziej można tego typu radio wykorzystać. Naprawdę fajne radio z filtrami przeciwzakłóceniowymi, no już w tej chwili rozblokowane, przestrojone, także myślę, że właściciel będzie zadowolony z tego sprzętu. Ja jeszcze spytam się wobec tego, czy radio działa. Może ktoś mnie usłyszy, może ktoś odpowie. No spróbujemy. Koledzy, witam. Chciałbym sprawdzić radio, czy ktoś mnie słyszy.
A witam pana, panie Saxon, słychać pana dobrze.
No witam, witam. Słychać mnie dobrze. A gdzie jesteś, kolego?
Radzymińska 93.
Na Ursynowie też kolegu słychać.
No i na Radzymińskiej i na Ursynowie też mnie słychać. No i super. Nie przeszkadzam wobec tego, taka cisza, więc zagadałem, żeby tu sprawdzić radio, bo właśnie je zrobiłem, także szerokiej drogi życzę, pozdrawiam.
A oglądam pana film, bardzo miło mi pana usłyszeć.
Panie Andrzeju, pozdrawiam serdecznie.
Tu na radiu.
No i super. To jeszcze raz dzięki, pozdrawiam. I tak to wygląda. A ci, którzy mi właśnie odpowiedzieli, też usłyszą się i zobaczą właśnie w dzisiejszym chyba filmie. Także życzę wszystkim jeszcze raz szerokiej drogi, jak najmniej usterek i pozdrawiam.